Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak korzystać z giełdy czy też agregatora płynności ParaSwap. A zanim zaczniemy, zapraszam do dołączenia naszej grupy telegramowej. Link oczywiście znajdziesz w opisie tego odcinka. A teraz zaczynajmy. Po pierwsze, należy przejść na stronkę paraswap kropka i o. Kiedy już tutaj się znajdziemy, pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to tutaj w tym oto miejscu możemy sobie zmienić, na jakiej sieci chcemy zrobić swapa. Czyli jak wiemy, na sieci Ethereum w tym momencie są dosyć wysokie ceny gazu, czyli możemy na przykład robić swapy na sieci Polygon, gdzie te swapy kosztują mniej niż jeden cent. I w tym przykładzie wybiorę właśnie sieć Polygon. Jeśli chcecie zrobić swapy na sieci Ethereum, możecie wybrać sieć Ethereum. Kiedy już to zrobimy, druga rzecz, którą należy zrobić, to kliknąć na naszą MetaMask, upewnić się, że jesteśmy zalogowani i jeśli tak, to tutaj u góry należy wybrać sieć Matic, czy też Polygon w tym momencie, albo sieć Ethereum, w zależności od tego, jaką sieć wybraliśmy w tym oto miejscu. A więc ja zostanę na sieci Polygon, czy też Matic. I teraz kolejną rzecz, którą należy zrobić, to połączenie naszego portfela, czyli klikamy tutaj Connect Wallet, wybieramy MetaMask i w tym momencie nasz portfel powinien zostać już połączony, ewentualnie MetaMask spyta się nas, czy chcemy się połączyć, więc klikamy tam Confirm. I kiedy się już połączyliśmy, to mamy tutaj możliwość zrobienia swapa, czyli w tym oto miejscu wybieramy, z jakiej kryptowaluty chcemy zrobić swapa. Dajmy na to wymienię D A I i dajmy na to wymienię D A I na U S D C. Czyli jak widzimy, tutaj mamy D A I, tutaj możemy kliknąć max, żeby wymienić wszystko, co mamy, albo możemy samodzielnie wpisać ilość, jaką chcemy sprzedać. No i tutaj na dole pojawi nam się, ile nowej kryptowaluty otrzymamy. Czyli w tym miejscu możemy oczywiście zmienić to na dowolną inną kryptowalutę, dajmy na to D A I na Matic. No i widzimy, ile otrzymamy. Czy też D A I na Aave. I ciekawa rzecz, którą tutaj mamy, to w zależności od tego, jaką kryptowalutę na jaką będziemy wymieniać, to tutaj z prawej strony pojawi nam się droga, po jakiej będziemy wykonywać naszego swapa. Czyli jak widzimy, jak wymieniam D A I na U S D C, to pojawia mi się, że sto procent mojej transakcji będzie wykonane na giełdzie Curve, ponieważ ParaSwap to jest agregator różnych giełd i wyszukuje dla nas najkorzystniejszą transakcję. W niektórych przypadkach może być na przykład, że z giełdy Curve pójdzie trzydzieści procent transakcji, z QuickSwapa dziesięć procent transakcji i z Comet na przykład, e, pozostały procent transakcji, czy też w inny sposób.
E, kolejna ciekawa funkcja, którą tutaj mamy, to Swap and Transfer, czyli jeśli tą funkcję uruchomimy, to w momencie, kiedy tego swapa wykonamy, to nasze U S D C w tym momencie nie przylecą na nasz portfel, tylko na portfel osoby, którą tutaj podamy poniżej. Czyli ja może tutaj podam, e, adres mojego innego portfela, żeby Wam pokazać, że te U S D C, które dostaję, zostaną tutaj przesłane na inny portfel. Czyli przejdę na MetaMask, skopiuję mój drugi adres, klikając tutaj na konto, wkleję w tym momencie mój adres, klikamy Confirm i potwierdzamy, że ten adres jest poprawny, że na pewno na niego chcemy przelać. I w tym momencie, kiedy tego swapa wykonamy, te nasze dziewięć U S D C zostanie przelane na ten adres, który tutaj poniżej podaliśmy. Czyli klikamy odblokuj D A I, możemy albo odblokować na zawsze, albo tylko jednorazowo. Ja polecam odblokowywanie jednorazowe, jest to z pewnością dużo bardziej bezpieczne. Następnie należy kliknąć Confirm, żeby potwierdzić, że chcemy odblokować nasze D A I, czy też inną kryptowalutę, którą chcemy zamienić. W tym momencie nasza transakcja odblokowania została wykonana. Możemy to okno zamknąć i kliknąć Swap. No i w tym momencie pojawiają się nam tutaj ustawienia, ile U S D C dostaniemy, jaka jest cena gazu, jaki jest maksymalny slippage, czyli możemy tutaj zmniejszyć go lub zwiększyć wedle uznania. I poniżej mamy informację, że po potwierdzeniu swapa nasze tokeny będą przetransferowane na ten adres, który tutaj podaliśmy. Czyli jeśli wszystko się zgadza, klikamy potwierdź i w tym momencie nasza transakcja będzie wykonywana zaraz po tym, gdy ją potwierdzimy w oknie MetaMask. Czyli klikamy potwierdź, czyli confirm i w tym momencie nasza transakcja, nasz swap jest wykonywany. Na sieci Matic powinno to potrwać kilka, kilkanaście sekund i jak widzimy, nasza transakcja została wykonana. No i teraz możemy to okno zamknąć, przełączę się na drugi portfel i zobaczymy, czy dziesięć U S D C tam doleciało. Jak widzimy, już jestem na tym drugim portfelu, zjeżdżamy niżej i widzimy, że mam tutaj te U S D C, zostały one tutaj przesłane. Czyli właśnie w taki oto prosty sposób możemy korzystać z Paraswapa i dlaczego o tym też wspominam. ParaSwap nie ma jeszcze swojego własnego coina, czyli istnieje moim zdaniem pewna szansa na to, że w przyszłości osoby, które z Paraswapa korzystały, być może załapią się na airdropa. Czyli myślę, że od czasu do czasu warto jakieś swapy na Paraswapie zrobić, chociażby testowo, żeby zobaczyć, jak to działa, a może w przyszłości to nam się opłaci i dostaniemy jakiegoś fajnego airdropa. No i na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.